Widzowie, dzisiaj otwieramy prezenty, dopóki nie dostanę Titanica. Czy mi się to uda? Oglądajcie do końca. To sobie aż dziesięć, um, ciekawe ile będzie G. O matko, zobaczcie, jakie shiny mi lecą, ale będę tak sobie jeszcze otwierać. Nie, już nie mam tego itemu. O nie, no błagam, Titanic tutaj, tutaj będzie Titanic. Nie, Huge'ik. Huge'ik, no trudno. Trzy huge pety. Nawet cztery. B to się klikało, no i osiem, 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 nie. No zobaczcie to, co się tutaj dzieje. Huge matrioszka kapibara tutaj dopiero rośnie. Dobra. Nice, kolejna matrioszka, dobra. Ile, ile tego? No i już się niestety skończyło. I... I o, Mantis Shrimpy, Umbrella Cat, Vibrant Tukany. Ile mamy? No, dwadzieścia dziewięć. dwadzieścia dziewięć ile było? Niestety nie, nie widzę, ale sześć huge matrioszków, kapibara. Widzicie, matrioszka, kapibara, matrioszka, matrioszka, nic. Jest jedno, jest jedno. Huge matrioszka, kapibara, kolejna do kolekcji. Do kolekcji. Jedna, jedna rzecz tutaj mi w ogóle przeszkadza w tym, w tych jajkach, że nie można y, kupić sobie sto. J B. Aha, nie mogę otwierać. Poczekajcie. Co tak? Co jest? Te jajka jakieś długo. Dobra, może te, w tym będzie nie. Same matrioszki kapibary lecą.
Już nie, nie ma, niestety nie ma. I damy tutaj, no nic, nie, jeszcze jakiś, ej, shiny wypadł. Jeszcze już będzie żal, będzie ż-, co ja w ogóle robię, dobra. dziesięć prezentów, dziesięć prezentów. Otwórzmy sobie najpierw te jajka, które w ogóle właśnie tego kupiłem. A już nie ma, dobra. Otwieramy, otwieramy, otwierają się. No nie, nie ma. A nie, tutaj coś jest. Mega długo, może będzie Titanic, może to będzie Titanic, może to być Titanic. Huge Matryoshka Dino! Mój pierwszy Huge Matryoshka Dino. Let's go! A my mamy w planach otwierać te prezenty. O Jezus! Czemu ten? Ten, czemu ten się hartował też mega długo? I błagam, to będzie... To będzie Titanic. Jest Titanic! Jest Titanic! Mam Titanica, mam Titanica, Rainbow. Mogę. Co się tutaj wydarzyło? Nie pokaż mi go. Oho, ho. Rainbow Titanic, dobra, ja nie mogę. Jest, nie mogę, mam Rainbow. Nie, no ja nie mogę, ja bym jeszcze miał ochotę kończyć. A, już, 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 już. Co jest? Gość też, też trafił Titanica, dobra. Gość trafił Titanica. Wow, niesamowite. Dobra, no błagam, błagam. Ty tutaj człowiek będzie sobie otwierać. <laughs> Tak że ja ludziom no pokażę. No, trzy Titaniki już mam takie. Tylko jednego nie mogę założyć. O, Gargantuana sobie założę. No, nie, no niesamowite. Jeżeli ja tak... Jeżeli ja te jajka będę w ogóle właśnie otwierać, tylko i będę dropić, jeżeli dropnę Shiny Titanica, jeszcze tylko Jeszcze tylko dziesięć... Dobra. Potrzebuję dziesięć takich, pięć takich Titaników do kolekcji. pięć takich Titaników do kolekcji. Rainbow Shiny Titanica. Tutaj otwieram już mega dużo i... Nie ma, nie ma nic, nie ma, nie ma. Nie widać nic. No dobra, kolejna. Dobra, rzucamy, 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 rzucamy. Aha, aha. Aha. No i nic ciekawego, no nie. No. Tak chciałem, żeby ludzie mieli... Mieli podziw. Już mieli podziw, już mam. Już mam szczęście, już mam szczęście. Już mam duże szczęście. Gargantuana trafiłem. Ten człowiek to co to jest? Co to jest za team, człowieku? Zobacz to, ja mogę się poflek. Ma dwa gargantuany. Nie, nie pozwolę mu na to. Nie pozwolę mu na to. Dobra. Co wy na to, żebyśmy trafili? To jest... Rzucamy jaja. <laughs> Ej, widzicie, widzicie w ogóle, co się tutaj dzieje. Nie! Jo! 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 Nie! O tak, dobra, moja, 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 moja. Ja nie mogę, ale... A. No jeszcze jedno. Jeszcze takie dwa według sobie. Jeszcze taką dwójeczkę sobie otworzę. Pierwsza, druga, słaba. To jest Shiny Titanic! Nie, gość ma Shiny aż tyle. Ja będę rzucać. Ja nie spocznę, dopóki nie trafię Titanica. Ja nie spocznę, dopóki nie trafię Titanica. Ej, dobra, teraz robią ją, robią ze mną. Ja będę otwierać tego... A może gifty? pięćdziesiąt tych giftów, dobra. I trzydzieści. Będziemy potrzebować... A, Diamond Fishing Rod. Drugie Diamond. Nie, tutaj... No kolejny i jeszcze huge. Huge Rose Card. I jeszcze gifty. Ten boost, gifty.
Kolejne gifty, gifty. No, boosty i huge. Nie widać, nie widać. Dobra. Du, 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 du. Otwieram sobie, otwieram sobie. Jedno tapujemy, jedno tapujemy. Może będzie Rainbow Titaniczek. Nie, dwa i <laughs> trzy rozkaty. Tak, jasne. Jasne, człowieku. Jeszcze zobacz co ja mam. Ja nie mogę, każdy gdyż... <clears throat> Już tutaj ludzie... O, matrioszka egg. Dobra, to sobie tak otworzymy. O, cztery matrioszka eggi. Zobaczymy, co tutaj dropnie nam. No nie, słabe. Słabe te rzeczy, nie mogę, nie mogę. Ile mogę jeszcze? A już trzy, trzy jeszcze gifty zobaczył. Gdzie no nie? No nie, niestety, dobra. Robimy giga opening. Robimy giga opening. Control. Control, save. O panie. A co jest szansa w tych giftach? Jest szansa na huge'a lub nie? Jest na huge'a, dobra. To huge'a. Huge'a dropimy. Huge'a drop. Mamy huge'a? Nie, tutaj ten typek koleś sobie otwiera jajka. Ten typek sobie otwiera coś, okej. Control osiem. O człowieku. Nie, już nic nie, nie widać, nie widać. Titanic matrioszka, nie, dobra. Ciekawe, czy dostaliśmy Huge Valentine Unicorn. <laughs> A gościu tutaj robi unboxing grubych jajek, dobra. Ja z nim porobię unboxing. Otworzę sobie teraz mega dużo.
No i let's go, dobra. Może sobie z kolesiem mega dużo. O, tutaj. Nie, Rainbow Love Melon. Tutaj będzie Titanic, błagam. Nie, Huge Valentine. No nie, no. Dobra, człowieku. Ja tutaj mam huge dwa Huge Valentine. I teraz mogę jeszcze się zemścić. Tak, mogę jeszcze się zemścić. W ogóle ja czy włączyłem to nagrywanie? A, włączyłem, dobra. Tak, włączyłem. Człowieku, ja tutaj będę otwierać. Dobra, let's go. Leci, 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 leci. Leci, leci. O matko. O matko, już dwa jajka jakieś. Jest, jest, jest. Ha, ha, ha. No i co ty pie? Mówiłem, ja już mam jakieś shiny huge. Aha. Człowieku, ja tutaj, ale ogólnie no, słychać. Ja nie mogę, człowieku. O, ja nie mogę, co tutaj będzie, co tutaj się dzieje, co tutaj będzie. Co tutaj będzie, coś dla mnie? Tutaj będzie. Huge Matryoshka Capybara, let's go, nasz dwie. A ile? No nie. Dobra, gościu otwiera. Chodź tu, yeah, yeah boy. Yeah boy, zrobiłem głupiutkie. Pojedyncze otwieranie ma jakieś szczęście. Pojedyncze otwieranie ma jakieś szczęście. Zobaczcie, ile ja mam w ogóle właśnie już tych rzeczy, to ja mam mega dużo już. Mam cztery Titaniki i jeden Gargantuan. No nie no. Szkoda, że nie Gargantuan, bo bym mógł sobie tak pofleksować. No to naprawdę. A trady, no to w sumie trady, no to. Ale, ale muszę na... Ale dobra. No to... Dobra, otwieramy. Jest huge. Jest active huge egg. Rainbow! Nie, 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 nie. Huge Nyan Cat, nie. Huge Nyan Cat w wersji Rainbow leci. Człowieku, ja tutaj już mam... No ja nie mogę, nie mogę z tych giftów. Gifty, no.
Nie no, kolejny Huge Nyan Cat. Szkoda, że nie Titanic Rain wersji Rainbow. No tego bym się już popeksował. Nie no. Kurczę, kolejne te gifty. Kolejne sześćdziesiąt giftów. Zobaczcie, ile tego w ogóle jest. Kolejne gifty, nie? <laughs> Nie, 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 no. Ile ja tego w ogóle będę miał? Człowieku, kolejne gifty. Kolejne gifty. Kolejne tutaj gifty widzę. Nie, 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 nie. Jeżeli z tych giftów dropnę Rainbow Huge'a lub Rain... Nie można chyba tak. Tutaj już nic ciekawego nie widać. Dobra. Zobaczcie, trzy jajka, trzy jajka rosną. A z jednego będzie Rainbow. Pokażę wam, co ja takiego mam. <coughs> Będzie, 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 będzie. Będzie Rainbow Huge Nyan. Nie no, jeżeli tutaj ludzie, ludzie, nie mówię. Dobra, ósemeczka, ósemeczka. Dobra, tak sobie pootwieramy. Titanic. Titanic Matryoszka. O, no, co tutaj, dobra, człowieku. Titanic Matryoszka Cat. Ja też mam to. Dobra, i błagam, kolejne. Tyle samo giftów chyba otworzyłem. Nie wiedziałem. Tyle samo giftów otworzyłem. Nie, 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 nie. Ja już mam dzisiaj za dobre. Ja dzisiaj miałem za dobre szczęście. Ale spokojnie, mam jeszcze te Active Huge Pety. Może wyleci Rainbow, może wyleci Rainbow, może wyleci Shiny. Może wyleci Rainbow Shiny. Może, dobra, let's go, otwieramy, otwiera. Huge Llama i kolejna Huge Llama. Nie no dobra, jeszcze gifty, zostały gifty no i przerobienie. Kontrol, klikam cały czas. Co się tutaj dzieje? Nie mogę, błagam, otwieramy. A zobaczę, co a jeszcze muszę dropnąć. Tutaj mamy te trzy Huge Valentine. I korny.
A może dropnęliśmy, poczekajcie, może tutaj coś było. Nie widać. No kurczę. Szkoda, szkoda.
A few moments later.
Błagam! No nie mogę, what? Co się w ogóle tutaj stało? Co jest? Był huge! Był huge chyba. Let's go! Już czwarty huge. Dobra, błagam. Człowieku, ja nie mogę. Jest huge! Jest huge! Jest huge! Jest kolejny huge! Co jest? Nie, nie było. Aha. No ale dostałem, dobra. A ile jest? Tysiąc, nie no. Zobaczcie, co się tutaj w ogóle dzieje. Xa, ja nie mogę. Giga opening giftów, giga opening giftów. Ile jeszcze tych giftów w ogóle? dwieście siedemdziesiąt sześć, dobra. Dobra, szybciej otwierać te gifty. Nie, nie mam już, nie mam już chyba tych giftów. Tak, już nie mam tych giftów. Łopanie. Ile mam tych huge petów? Jest pięć, dobra, jest pięć. Jest pięć, let's go. trzydzieści, dobra. Nie, co to było? C. Już. Już zobaczymy jeszcze, co dostaniemy. Ło, panie! Co się tutaj dzieje? Co się tutaj dzieje? Otwieramy. Open, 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 open. Był Titanic, no nie ma Titanica. Huge Umbrella Cat. No i tyle. Mamy już mm, całkowicie. Ile mamy tych huge mushroom raccoonów? Ja, poczekajcie. Ja tutaj przetestuję sobie coś. Ukośnik. Recam. Recam. No i tak można robić. Zobaczcie, ile mamy huge mushroom raccoonów. Jak wiecie, jeszcze gargantuana mamy. Zobaczmy. Ja bym już skończył, słuchajcie. Pa, pa.